Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będą to paznokcie. Będziemy robić tipsy, z tym, że nie będziemy używali ani żeli, ani lampy. Moja lampa stoi tutaj <laughs> zapakowana, bo jak się okazało, nie wzięłam przełączki do kontaktu z Polski, a mam z polską końcówką, no także odpada zrobienie, chciałam sobie ogólnie zrobić Frencha, no i odpada. Także zrobię sam tips na to lakier. Tutaj widzicie, już są one zrobione. Nie widać żadnych śladów po piłowaniu. Jak dla mnie wyglądają ok. Także co, kochani, są one krótkie, są takie długie jedynie. Także kochani, mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba, że Wam się przyda właśnie, jeżeli ten filmik głównie kieruję do osób, które chcą sobie zrobić tipsy, a po prostu nie mają lampy, nie mają żeli, nie posiadają. Chcę pokazać, że da się to zrobić, że to będzie wyglądać ładnie. I co? I zapraszam Was do oglądania. Będą to z początku zdjęcia robione, później będzie kawałek filmiku, później znowu zdjęcia. Także sami zobaczycie, zapraszam do oglądania. Teraz tak, jeżeli mamy już spiłowane paznokcie, kształt taki, jaki chcemy, długość ta sama, nie widać nam żadnych granic, to teraz czas, żeby zakryć, tu wam z bliska pokażę, widzicie, one są matowe, bo one są od piłowania, ale jeżeli teraz nałożę lakier, to będzie widać ślady po piłowaniu, także no jak mówiłam, nie używamy żadnych żeli, super by wyglądał tu francuski, natomiast bez żeli, bez lampy nie jestem w stanie tego zrobić. Nie mam żadnego bezbarwnego lakieru.
Także co ja zrobię? Także jako tą warstwę nawierzchniową, że tak powiem, zamiast żelu nałożę biały lakier do paznokci, w tym przypadku Sally Hansen. I go nałożę zaczę jedną bądź dwie warstwy i na to nałożę kolor, nałożę Rimmel Lasting Finish Pro i to jak co jest numerek 350 Violet Metal. Także dobra kochani, także będziecie mogli zobaczyć zdjęcia, jak to po każdej warstwie wygląda i na końcu Wam pokażę efekt końcowy. A więc kochani, tak wyglądają paznokcie po dwóch warstwach białego lakieru. I po pomalowaniu ich stwierdziłam, że jednak nie będę robiła tym fioletem, zostawię je białe, zawsze mogę jeszcze je pomalować. Tak one wyglądają, jak widzicie, nie ma ani śladu po piłowaniu, są one gładkie. Także co widzicie, kochani, że <laughs> da radę sobie zrobić tipsy bez użycia lampy, bez użycia żeli. Także co, także dajcie znać, jak Wam się podobają moje pazurki. Czy też czasami stosujecie metodę bez żeli. I co, i zapraszam Was do oglądania następnych filmików. Buziaczki, pa pa!